Dzień dobry, nazywam się Łukasz Duda-Barcik, jestem specjalistą chirurgii plastycznej i witam Państwa w Bytomiu w Klinice Chirurgii Plastycznej, którą od kilku lat prowadzi docent Marek Paul. Chciałem dzisiaj opowiedzieć o programie Joy by Motiva, który od niedawna jest dostępny dla naszych pacjentek. Ergonomix 2 to implanty najnowszej generacji, spełniające oczekiwania najbardziej wymagających pacjentek czy chirurgów. Implanty te wyróżnia elastyczny system, który łączy wszystkie warstwy powłoki, tworząc ujednoliconą strukturę ułatwiającą odkształcanie pod wpływem ściskania czy zginania. Unikatowe właściwości posiada również żel, co sprawia, że implant doskonale dostosowuje się do ruchów ciała. A to wszystko wpływa na efekt końcowy, czyli to, na czym pacjentkom zależy najbardziej, naturalny i anatomiczny kształt piersi. Pacjentki cenią firmę Motiva nie tylko za komfort, ale również za bezpieczeństwo. Program Joy to również wydłużona gwarancja. Zapraszam serdecznie na konsultacje do kliniki docent Paul, podczas których będę mógł jeszcze lepiej zaprezentować ofertę unikatowego programu Joy by Motiva.